Jeśli zaczynasz swoją przygodę z fotografią ślubną, to na pewno się zastanawiasz, gdzie się ustawić w kościele pod kątem fotografowania. Ja zazwyczaj troszkę patrzę, gdzie jest mównica, skąd będzie ksiądz na przykład prowadził kazanie, ze względu na to, że wtedy w tą stronę będzie para patrzyła. Najczęściej jest tak, że jest po prawej stronie, więc staram się jednak tutaj ustawić od pani młodej. Też trzeba brać pod uwagę, że jeśli kazanie będzie ciekawe, no to wtedy jest tak, że para młoda może między sobą reagować, więc mogą do siebie zerkać, więc wtedy warto dobrać taki kąt, aby było to odpowiednie. Ja też staram się jak najmniej rzucać w oczy, jeśli chodzi o całą ceremonię. Kiedy jest moment przysięgi, staram się złapać dwa ujęcia perspektywy pani młodej i pana młodego i tutaj zawsze polecam odwrotnie, czyli jeśli pan młody składa przysięgę, fotografujemy panią młodą i odwrotnie. Dzięki temu zyskujemy to, że nie zasłania nam tutaj buzi mikrofon, więc jest to mega tip. I dodatkowo potem już jak jest kolejne etapy, w tym przypadku staję centralnie, ale przykucam, tak żeby gościom nie zasłaniać. Dzięki temu wszyscy dokładnie widzą to, co ja. Oczywiście ja tutaj też staram się to uwiecznić fotograficznie, stąd jest to mega kluczowe. No i potem oczywiście